Medyk!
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 Jestem trafiony, jestem trafiony. Wołaj meda. Tylko stój w miejscu.
Dobra, niech ktoś schodzi na dół do ich bazy.
Czekajcie, nie, nie.
To Mikołaja mamy wziąć?
Nie, Mikołaja chyba nie ruszamy, bierzemy małe kartony. A Lisu kurwa od dołu.
Lisu!
Lisu, bierz kartoniki. Robercik i młody, nie wystawiajcie replik ponad głowę. Nie wolno tak strzelać.
Ja właśnie wiem, ja się nie strzelałem właśnie.
Najwyżej na ramieniu kolba, także musisz położyć policzek. Nie wolno wystawiać. To w dupie takie coś mamy. My chcemy pełne.
Bierzcie wszystko.
Bierz, bierz, bierz je.
Samochód pełen.
Nie, dużych nie bierzemy, tylko małe.
Czy jeszcze sam?
To lisu tam jest! Darek! <laughs> Bo już by został tam po...
No dobra, Darek, bierz te małe, bierz ten, idziemy do góry. Ja nie wiem, gdzie my mamy z tym iść tak naprawdę.
No nie wiem, do bazy chyba naszej czy co.
No bez...